Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi, Forsports Sklep Piłkarski oraz FK Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Dzień dobry Podlaskie i dzień dobry Kamilu.
Witam serdecznie, Przemku. To już taka tradycja będzie teraz na naszych materiałach.
No czy ja wiem, możemy tak zacząć tradycyjnie, grzecznie, kulturalnie. Wszystko o Podlaskiej Okręgówce i wszystko z Dzień Dobry Podlaskie, czyli Kamil Jackiewicz, ja,
Przemysław Sarosiek, szef wszystkich szefów.
człowiek, który czasami meczy i niekiedy zadaje pytania w nie w czasie, albo nie ogląda tego meczu, co trzeba, jak już kilka razy się okazało. <laughs> Ale teraz będziemy mówili o meczu, który się odbędzie. Górnik Zabrze, Jagiellonia. Mecz jeden z czterech, które nam jeszcze zostały. I spotkanie, które, jak mówiliśmy, że mecz z Koroną jest to wszystko, to teraz dwa razy o wszystko chyba.
My teraz mamy 4 mecze o wszystko, ale każdy kolejny musi być wygrany, żeby następny było wszystko, bo inaczej możemy się obudzić w brzydkiej rzeczywistości bez pucharów.
Możemy jak Tak, możemy grać jak polska kadra. Pierwszy mecz o wszystko, drugi... Nie, pierwszy mecz otwarcia, drugi o wszystko, trzeci o honor.
O honor, dokładnie.
No, żebyśmy nie musieli na koniec grać wyłącznie o honor. Powiedz mi, przed meczem z Koroną przewidziałeś niemalże w 100%, jak to się może potoczyć. I mówiłeś o stawce tego spotkania. Czy coś się zmieniło, jeżeli chodzi o Górnik, poza tym, że tym razem gramy u siebie, no i będziemy mieli cały stadion, który jest 12 zawodnikiem, bo potraficie dodać, i mówię do ciebie jako do kibica, potraficie dodać skrzydeł zawodnikowi.
No, w ten swój stadion w ostatnim czasie troszeczkę też ta twierdza z nadkruszynymi murami, można powiedzieć, bo remis z Piastem, przegrana z Zagłębiem, no robią się ciężary.
Raz spadła, no.
Jeżeli chodzi o Górnik Zabrze, no to zespół, który w tym sezonie już nie gra o nic, nie grozi im ani rozgrywka pucharowa, ani spadek.
No nie grał nic.
Gdzieś zespół, w którym dzieje się trochę niedobrego na podłożu tym takim pozasportowym, bo pożegnanie trenera Urbana można delikatnie nazwać malutkim faux pas, ale skoro sam trener Urban, który też nie jest jakoś skrajnie wylewny do takich wypowiedzi w telewizji, w internecie, mówi, że postąpiono z nim nie w porządku i on mówi to otwarcie, nie boi się tego, no to znaczy coś tam nie gra.
Trochę. Głupota.
Natomiast jeżeli chodzi o piłkarski aspekt, no to Górnik Zabrze, czy można zaskoczyć? Na pewno tym, że będzie grał twardo w obronie i na pewno tym, że nie otworzy się, bo dwa ostatnie spotkania Górnika Zabrze, no to 0-0.
0-0.
Jedno mniej nudne, a te z Widzewem ostatnie nudne, męczące i strasznie oczy, można powiedzieć, bolały.
To było strasznie nudne. Nie. Obejrzałem 8 minut skrótu i też się znudziłem.
Tak, tam ogólnie nie było za bardzo z czego tego skrótu wycinać i
No to widziałem starania.
jak porównamy właśnie Górnik Zabrze za trenera Urbana, a po trenerze Urbanie, no to Górnik Zabrze za trenera Urbana, no dobrze. Może nie miał jakieś punkty, może nie punktował rewelacyjnie, bo tam od marca tak, po motorze to jakby tak się troszeczkę wszystko załamało, ale Górnik był takim zespołem, który tworzył okazję, tworzył sytuację, był kreatywny, miał pomysł na atak i oczywiście tracił sporo, ale i strzelał sporo.
Ma punkty. Od 15 marca 4-0 z Motorem Lublin, ostatnia wygrana.
Teraz, gdy przyszedł zastępca trenera Jana Urbana, jakby usiadł w jego stołek, no to Górnik zrobił się strasznie męczący do oglądania, ale skuteczny w tym, co robi, szczególnie w defensywie, no bo tam mu nic nie wpada, tak jak mówię, te dwa ostatnie mecze na 0-0.
Ale Górnikowi też nic nie wpada z przodu, natomiast powiem ci, że biorąc pod uwagę naszą grę, to może to jest jakiś sposób, strzelimy bramkę i w końcu pojawi się zespół, który nie będzie w stanie nas zabiegać albo zagrozić.
Powtórzę to, co mówiłem podczas nagrania podsumowania Korony Kielce, że może strzelmy tą bramkę na 1-0 w 90+ i niech sędzia już później zakończy spotkanie, żebyśmy nie zdążyli stracić.
Musimy powiedzieć tylko sędziemu, żeby powiedział nam, kiedy będzie ta ostatnia minuta doliczona.
Tak, ogólnie no mówił trener, że Siemieniec, że nie tak chciał, żeby wyglądał koszyczek świąteczny. Później powiedział, że po meczu następnym z Koroną Kielce, że oni chcą dalej walczyć o te puchary. No to można powiedzieć, że do 3 razy sztuka. Niech w końcu się to spełni, co mówi trener. Natomiast nie będzie łatwo, bo tutaj, tak jak już też właśnie mówiliśmy podczas podsumowania meczu z Koroną, problem nie leży w fizyczności, motoryczności, problem nie leży w tym, że zawodnicy raptem przestali potrafić grać, tylko problem leży w sferze mentalnej.
No słuchaj, czyli spodziewam się mniej więcej takiego widowiska, chociaż nie jestem pewien, czy aż tak bardzo uda się zdominować. Jagiellonia zaczyna bardzo, bardzo obiecująco, jedzie, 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 żeby strzelić bramkę, nie frustruje się, strzela tą bramkę i potem Górnik nie ma pomysłu, jak strzelić bramkę, bo on też nie specjalnie bramkostrzelny nie jest i to jest chyba nasza jedyna nadzieja. To jest oczywiście, że tak powiem, żartobliwe założenie taktyczne, chociaż może się nie daj Boże, ale właśnie daj Boże, niech się okaże, jedna bramka 1-0 nawet po nudnym meczu niech będzie. Ale z drugiej strony zastanawiam się nad jedną rzeczą. Jakim składem wyjdziemy na ten mecz? Bo jeżeli chodzi o listę o naszych napastników, właściwie kim my mamy strzelać te bramki? Afimico strzelił bramkę po rzucie karnym pierwszą od lutego.
Jesus jest no tak bez formy, że aż boli.
Mimo że ma te jakieś asysty, wiadomo, no z Zagłębiem też strzelił bramkę Lubina, ale to jest dalej zawodnik mocno pod formą, no.
Ale to on mocno pod formą. Lamine ja nie widziałem jeszcze w ogóle, żeby on grał kiedykolwiek. Nie widziałem go jeszcze w formie, poza tym, że jest szybki na białostockich ulicach, gdzie tam czasami zatrzymywany.
No ale to już jakby też zostawmy, nie ma co się znęcać nad nim, bo
Nie bardzo wiem, czym mamy strzelać, bo tak, ci, którzy do tej pory strzelali, też są w tej chwili, albo asystowali, są w tej chwili w trochę słabszej formie, bo Wojtuszek, który nie wiem, co będzie, ale załóżmy, że Wojtuszek jest w dobrej dyspozycji, był Taras, który strzelał bramki, on podobno brzydkie bramki strzela, ale strzela, on też jest pod formą, no to szczerze, kto tam ma strzelać?
Darko Czulinow. A tak poważnie mówiąc, to nie wiem dlaczego, ale mam jakieś takie dziwne przeczucie, że przy Górniku, który no, nie ma już nic do ugrania, nie wiem dlaczego, nie wiem skąd mi się to wzięło, ale mam jakieś dziwne, dziwne przeczucie, że Jagiellonia po prostu no, naklepie. I to, jak nie wiem dlaczego, mam jakieś takie dziwne przeczucie, że te wszystkie złe emocje, które są w Jagiellonii, to wszystko, co się teraz jakieś tam no, niekoniecznie dobrze dzieje, te straty nasze punktowe, takie przepalone sytuacje z dnem tabeli, że to wszystko tak narosło, że teraz pozytywna złość i te jakieś tam słowa mocniejsze może, które muszą paść w szatni, mocniejsza rozmowa zawodników między sobą właśnie, takie wyjaśnienie jakby tej sytuacji, dlaczego tak się dzieje i ogólna chęć pokazania, że nie skreślajcie nas, my jeszcze mamy swoje do zrobienia, nas jeszcze tutaj proszę nie wyłączać z walki o ten ligowy byt na podium, bo mistrzostwo to już temat mrzonek i bardziej science fiction.
Na klepie? No to nie gramy już o mistrzostwo, gramy o to, żeby się utrzymać na podium.
Tak, ale że jesteśmy tym zespołem, który jeszcze może, potrafi i że nie zapomniał, jak się gra w piłkę i dlatego też uważam, że scenariusze w mojej głowie są dwa. Albo ten mecz przegramy 0-1, albo wygramy 4-0. Tak jakby naprawdę, nie wiem, może
No, ale widzicie Państwo, z kim ja muszę pracować, jaka rozbieżność.
jestem może życzeniowy, że gdzieś tam mam nadzieję nadal na to jako kibic zresztą, jak każdy kibic, że ta seria gorszych spotkań w końcu musi się skończyć. Zresztą też o takiej serii gorszych spotkań, jak mówiliśmy latem, gdzie był ten fatalnie zagrany mecz w Katowicach z GKS-em i tam nie było nawet 5 minut dobrych, bo on od początku do końca był fatalny. Gdzieś ten słaby mecz, który przypomina zresztą te mecze z Zagłębiem i z Koroną z tej rundy, właśnie z Cracovią Kraków, gdzie dobrze zaczęliśmy, a później nam dosiadło, byliśmy rozbici, no ale później zaświeciło słońce i te słońce długo bardzo, bardzo świeciło, aż można powiedzieć do rewanżowego meczu z Betisem.
Tak jest. Natomiast jeżeli chodzi o granie, to powiem, że zastanawia mnie, z kogo będzie mógł Adrian Siemieniec skorzystać. I o ile nie boję się o to, że on potrafi rozpracować Górnika, bo jeśli chodzi o jego zapowiedzi, gdzie przewiduje, co drużyna będzie grała, to rzeczywiście czytam jego przedmeczowe zapowiedzi i widzę, że tak gra przeciwnik. Natomiast on za każdym razem ostatnio cały czas powtarza, że zespół po strzeleniu bramki przestaje grać intensywnie, co się rzeczywiście sprawdza, znaczy jesteśmy na tym samym meczu. Widzę drugą rzecz, że ma problem z zmianami, o czym już mówiliśmy wielokrotnie, ale on zaczyna może mieć tutaj problem z wymianą, bo tak ma kilku zawodników bez formy, nie bardzo ma ich kim zastąpić. Poza Pietuszewskim, który wszedł na... To był chyba jedyna taka jasny promyk w tym meczu z Koroną, który faktycznie wszedł i jemu się chciało grać i coś mu wychodziło. Nie tak może jakby chciał, ale tam coś było.
No tak, no on dostosował się poziomem powiedzmy rozegrania i podania piłki do reszty zespołu, ale to też wynika, że jak zespołowi nie idzie, to i wtedy
No to nie jest młody szesnastolatek pociągnie drużynę, ale z grania czekam niecierpliwie na powrót Flacha, czekam niecierpliwie na informację, co się stanie z Enzo, czy on wróci do tego grania, czy on będzie grał, w jakiej jest dyspozycji.
tak.
Pytanie brzmi, czy jest możliwe zastąpienie Moutinho, który ostatnio jest strasznie chimeryczny, na przykład Saczkiem, czy on w ogóle ma szansę na wejście? No i ostatnie pytanie. Ja ostatnio miałem okazję, bo przejeżdżałem koło boiska, gdzie trenowali Jagiellończycy, widziałem chyba zdaje się Diegueza, który już tam coś truchtał biegał.
Znaczy Dieguez już nie wiem na ile poważnie został włączony do kadry, ale nawet na meczu w Kielcach był na ławce rezerwowych, był wpisany do protokołu. No ale to chyba jeszcze jednak trochę za szybko, bo mimo że trenuje czy coś, to środek obrony w momencie, w którym my się znajdujemy, czyli
Ale być może to jest moment na zrobienie jakiegoś wstrząsu, bo wykonanie jakiegoś ruchu, posadzenie na ławkę kogoś, kto do tej pory miał plac na zawsze, na pewno, na stałe, na 100%, może być sposobem na pokazanie, bo ja wiem, że mentalnie część zawodników może być już, nie myśleć o czterech ostatnich meczach, tylko myśleć o przyszłych transferach. Ale z tymi transferami też jest jeszcze tak, że pytanie brzmi, z czym oni pójdą grać? Czy oni dostaną te 10, 15, 20 tysięcy więcej, czy mniej?
no jasne, to też na pewno kluczem do tego, byśmy my opanowali troszeczkę środek pola, no musi być obecność Flacha.
Mhm.
On był jakby najjaśniejszą tą tak, postacią.
I on był w swojej dobrej formie.
Oczywiście ten uraz mięśniowy, którego doznał w meczu z Zagłębiem, dobrze mówię, no przeciąga się i mam nadzieję, że on już w tym tygodniu będzie trenował i czy już w tym tygodniu trenuje i że na ten mecz z Górnikiem będzie gotowy, ale też mam taką powiedzmy gdzieś tam cichą nadzieję, że na ławce usiądzie Jesus Imaz i usiądzie Afimico Pululu, a w ich miejsce wejdą i tutaj może zaskoczy czy nie, na pewno wejdzie, chciałbym, żeby wszedł Pietuszewski na tego podwieszonego napastnika, czyli na pozycję Imaza ofensywnego środkowego, czy właśnie za Pululu, żeby pojawił się od początku Lamine Diaby Fadiga.
Tak, Zagłębiem.
I to jest w tym szaleństwie może jest metoda, nie wiem, dzisiaj tak jakoś W taki sposób jakby to upatruję ten mecz z Górnikiem, no bo nie.
To mnie zaskoczyłeś. To już prędzej Rybaka bym się tam spodziewał.
Jeżeli ja naprawdę nie chcę się nad nikim pastwić, ale jak jest, czy była duża przepaść między Pululu a Laminem Diaby Fadigą, to jeszcze między Rybakiem a Fadigą też jest duża przepaść i ja wiem, że to jest młody, perspektywiczny Polak, z tym, że nikogo nie chcąc obrażać, takich kilku perspektywicznych Polaków kiedyś w Jagiellonii było, a teraz ocierają się ledwo o nasze rezerwy i tam nic szczególnego nie prezentują.
Czy to nawet wiem, o kim mówisz.
No, także.
Kiedyś
I też był na siłę wpychany do kadry pierwszego zespołu, był na siłę promowany, pompowany, a później ten jak balon pękł, no to mówię, kończy w rezerwach i tam nie jest rewelacyjny.
był taki trener kiedyś w historii Jagiellonii, Witold Mroziewski, który mawiał, że niektórzy zawodnicy mają tak wielki talent, że aż brakuje czasu, żeby go rozwinęli i schodzą z nierozwiniętym talentem. I być może nie życzę tego, broń Boże, żadnemu z naszych Jagiellończyków, którzy w tej chwili grają.
Oczywiście nie, ja mogę się mylić, może dojść do sytuacji, że Alan Rybak kiedyś naprawdę wypali, będzie strzelał, natomiast w tym momencie ja tego zupełnie nie widzę, a przede wszystkim nie widzę tego w momencie, gdy zespół musi się w jakiś sposób podnosić z kolan i trzeba walczyć fizycznie, bo Górnik będzie zespołem fizycznym i mimo wszystko gdzieś może to brzmi jakoś, no nie wiem, tragikomicznie to, co mówię, no ale nie wiem dlaczego, ale mam takie wrażenie, że Diaby Fadiga pod koniec tego sezonu może strzelić nam kluczowe bramki.
Obyś miał rację, natomiast ja mam do ciebie inną kwestię. Słuchaj, po meczu w Kielcach, i to dotyczy także też przed meczem z Górnikiem, Siemieniec pytany, czy to jest najtrudniejszy moment w jego karierze podczas kiedy jest w Jagiellonii, bo rzeczywiście znajduje się w takiej dosyć Jagiellonia skomplikowanej sytuacji. Napracowała się i musi w tej chwili postawić kropkę nad i, nie ma kto jej postawić. Powiedział, no, że nie jest to najtrudniejszy moment, ale nie jest też moment lekki. Przy czym ja bym się z jego opinią nie zgodził. On mimo wszystko, kiedy przejmował drużynę, kiedy broniła się przed spadkiem, wszystko mógł, nic nie musiał. Był na dorobku. Później, kiedy wszedł, walczył o mistrzostwo, to znowu wszystko mógł, nic nie musiał. A w tej chwili jest w takiej sytuacji, że mimo wszystko musi.
To znaczy, ja myślę, że to znaczy mi się tak wydaje, że trenerowi Siemieńcowi może chodziło o ten moment, gdzie był w tym takim ciężkim okresie i wielu wieszczyło już to, że on zostanie pożegnany, że sobie nie poradził, że nie potrafił poradzić sobie z tym okresem łączenia pucharów z ligą, gdzie był ciężki wpiernicz od Bodo, ciężki wpiernicz od Ajaxu, w międzyczasie porażki kompletnie bez stylu z GKS-em Katowice, porażka z Cracovią Kraków, gdzie ta seria spotkań mu była już liczona i gdzie już mówiono, że o, już jest blisko, już pewnie zaraz podziękują, bo jest problem, no nie? I myślę, że może o tym trener Siemieniec mówił, a tym bardziej, że wtedy zespół jakby nie był za bardzo jeszcze nawet Można powiedzieć tak motoryczno, fizycznie nie był gotowy, nie był przygotowany. Wtedy w tym momencie też, jak dobrze myślę, tylko na 100% tak było, że po cichu podziękowano trenerowi od przygotowania motorycznego panu Bożymowi, który teraz, nie wiem, czy pracuje nadal.
Mhm. Wrócił z Mielca już właśnie.
A, wrócił właśnie, no właśnie, więc, bo tam jak się zmienił trener, przyszedł Iwan Dżurdżewicz, to chyba wymieniał kadr.
Już z tego co słyszałem, wrócił z Mielca. Tak, to z tego co wiem, Mateusz jest już w Białymstoku i
Tak. Tak, także o tym tutaj jest jakby cała ta rozmowa, że mi się wydaje, że to mógł być ten trudniejszy moment dla trenera Siemieńca, bo wtedy jakby nie miał żadnej pozycji wyjściowej do niczego. Teraz tą pozycję wyjściową jeszcze nadal ma, są te 4 mecze, które możliwość jest wygrać i Jagiellonia w swojej, no może nawet nie najwyższej topowej formie, ale skoro potrafi rywalizować z Betisem i to nie było 2 miesiące temu, tylko 2 tygodnie temu, no, czy 3 tygodnie temu, więc uważam, że jesteśmy jeszcze w stanie wrócić na te właściwe tory mimo wszystko.
kilka temu, tak jest. A mam do ciebie właśnie pytanie, bo to jest to pytanie wynika, to pierwsze było przygotowaniem, a drugie jest zasadniczym pytaniem. Czy twoim zdaniem, bo tutaj pojawiły się już pierwsze głosy, że jak zespołowi nie idzie, to trzeba coś zmienić. No, skoro zawodników nie da się zmienić, bo nie ma już na kogo, bo nie ma gdzie, to może należy zmienić trenera. Prezesa zmieniliśmy, <laughs> już nowego, zupełnie nieużywany. Skądinąd jak na razie się sprawdza, ja nie mam, mimo wątpliwości, szacun z tego co widzę, radzi sobie całkiem nieźle.
Jak
Dyrektor sportowy mamy najlepszego, jakiego mogliśmy, bo moim zdaniem jak na razie bez wpadek, a przynajmniej bez oczywistych wpadek. Jak każdy człowiek myli się, ale to daj Boże, by każdy się tak mylił. No i wynika z tego, że jeśli nie oni, no to przecież chyba tylko Siemiec. Nie zmienią fizjoterapeuty albo kogoś, kto podaje wodę.
ja to dla tych ludzi, co tak mówią, to proponuję, żeby zmienili tupecik na bardziej przewiewny albo klapki przed telewizorem, bo już się spociły i może im tam coś śmierdzi, bo nie lubię, nie toleruję. Ja naprawdę przeszedłem przez Jagiellonię różnych okresów i też mam jakieś swoje wymagania, jak każdy człowiek, który płaci za bilet, chce oglądać, chcesz dostać produkt jak najlepszy i to jest zrozumiałe. Natomiast większość ludzi, którzy walą te, brzydko mówiąc, wypociny w internecie, to stadion przy Słonecznej widziała tylko przy przyjeździe Legii Warszawa albo Lecha Poznań. To jest mnóstwo ludzi, którzy kupili karnet albo kupują bilet tylko wtedy, kiedy przyjeżdża do Białegostoku, nie dla Jagiellonii, tylko wtedy, kiedy do Jagiellonii ktoś przyjeżdża. Ci ludzie nie mają kompletnie obycia, oni po prostu widzą wynik, o kurczę, to tak jak było kiedyś, tak jak było latem z Ajaxem. O Boże, jak to tak 3-0 z Ajaxem przegrać? No.
Mógłbym przekląć, ale materiał zostanie zdjęty. No normalnie można przegrać, bo trzeba zrozumieć, że to jest sport, to jest piłka nożna. Są lepsze, gorsze okresy. I teraz tak. Co my, kibice Jagiellonii, dostaliśmy Mistrzostwo Polski, dostaliśmy Superpuchar w ostatnim czasie. Zespół w Europie zrobił, można powiedzieć, swego rodzaju furorę. Ja rozumiem, że nam są potrzebne te puchary i fajnie by było złapać na trzecie miejsce, ale nawet gdyby to się nie udało, no to nie można brać linki i kogoś wieszać. No, umówmy się, trener Siemieniec z trenerem młodym ma też swoich zawodników, będą się zdarzać wpadki. My jako Polacy, dlaczego Polska Liga się aż tak skrajnie dobrze nie rozwija, jakbyśmy tego wszyscy chcieli? Przez naszą głupią mentalność. O, coś nie idzie, wyrzućmy trenera. Nie patrzymy na siebie, tylko patrzymy tylko, o, najłatwiejszy, dobra, zmieńmy i co? Weźmiemy kogoś z karuzeli? Znowu pójdziemy w kierunku takim, żeby wziąć trenera, który przyjdzie, powie, o, laga do przodu i jedziemy? No nie, no tak nie może być. Ja wszystko rozumiem. Przegraliśmy jeden, drugi mecz, gdzieś tam zagotowało się troszeczkę nam z tyłu, ale teraz umówmy się. Powiedzmy, co mają mówić ludzie w Warszawie na Legii, co mają mówić na Lechu, co mają mówić na Pogoni, która nie ma, na Pogoni, która nie ma żadnego tytułu. Co mają mówić ludzie na Legii, gdzie Legia jest jeszcze niżej od nas w tabeli i może być totalnie przegranym tego sezonu.
No.
Z ogromnymi długami, z których może się już nie wygrzebać. Brak awansu do europejskich pucharów w przypadku Legii zakończy się ich katastrofą finansową, która może ich totalnie pogrzebać. Brak pucharu, wygrania ligi przez Lecha, to już będzie jeszcze większą, znacznie większą kompromitacją będzie to, jeżeli Lech nie wygra ligi, niż to, że my się nie złapiemy do pucharów. Z jednego prostego powodu. Lech miał od samego początku sezonu jedną prostą drogę. 34 spotkania ligowe i jeden pucharowy, w którym od razu odpadli w Rzeszowie z Resovią bodaj. Także 35 spotkań.
Mhm.
To gdzie jest 35 w porównaniu do prawie 60?
No prawie 60, bo to będzie, bo tyle mniej więcej idzie.
Dokładnie. Dokładnie. No i ja do tego mówię, niech ludzie, którzy gadają takie rzeczy i chcą zwalniać trenera, choć ja też się czasami denerwuję na trenera Siemieńca, szczególnie jeżeli chodzi o jego zmianę, o jego podejście do tych zmian, o jego taką swego rodzaju zacietrzewiałość do tego, by jednakową jedenastką wychodzić i przywiązywać się do tych samych ludzi. Nie wiem, ja nie widzę tych zawodników na co dzień, nie widzę ich w środku tygodnia w treningu, nie widzę, w jakiej są formie zdrowotnej, mentalnej i tak dalej. No ale naprawdę jestem daleki od tego, by głaskać zawodników, bo nie ma, bo to jest ich zawód, ale jeszcze dalszy jestem od tego, by ich linczować, biczować, a tym bardziej zwalniać trenera.
No i Państwo słyszeli głos rozsądku. Ja się akurat jak rzadko zgadzam. Tam się odcinek trafił, że się drugi raz zgodziłem. Proszę Państwa, no to zachęcamy do pójścia nie na Legię, nie na Lecha, tylko na Jagiellonię, która będzie grała z Górnikiem i która, jak twierdzi Kamil, wygra.
Tylko na Jagiellonię.
Bo ja wierzę, że to będzie jednak, i mam nadzieję, że tak wysoko, jak on to przewiduje. Jeśli Państwo chcecie, jak powiedziałem, zobaczyć solidne granie, to no cóż, Zobaczmy zwycięskie granie. Niech ono nie będzie solidne, niech ono, bo nam są w tej chwili potrzebne punkty. Dobrze graliśmy z Betisem, dobrze graliśmy w pucharach, teraz musimy zdobyć te komplety punktów. To, co mówił trener Siemieniec, a właściwie co mówił Adrian, przepraszam, Taras Romańczuk, który powiedział jedną rzecz. Powiedział, że apeluje rozsądek, wspierajmy drużynę, bo to nie jest sztuka się na nią pogniewać.
Nic nie da teraz jechać, cisnąć po tym zespole. Nic nie da teraz jakieś wylewanie pomyj i kubła tego brudu, tylko teraz to właśnie jest czas, żeby pokazać swoim przyjściem na stadion, krzyknięciem głośnym BKS czy cokolwiek innego z trybun, a nie siedzeniem w domu i narzekaniem sprzed klawiatury, tylko czekaniem, aż się ktoś przewróci.
Właśnie. A ja Państwa zachęcam jeszcze do jednej rzeczy, wsparcia zbiórki dla kibiców. Umieszczę link do zbiórki dla kibiców na oprawy. Nieustannie i niezmiennie zachęcam do wsparcia zbiórki w dalszym ciągu prowadzone są licytacje, jeśli chodzi o dla Kasi.
Dla Kasi tak, ja jak mogę tylko już powiedzieć teraz, to chciałbym też w dużej mierze podziękować wszystkim ludziom, którzy zaangażowali się w tą zbiórkę, zrzutkę dla Kasi, bo Kasia już od niemal tygodnia przebywa w ośrodku w Olsztynie i tam pod opieką specjalistów już trenuje.
Właśnie cię o to poprosić.
Co więcej, gdzieś tam można powiedzieć, że już nawet stanęła poniekąd na nogi, bo już jest stawiana, przyzwyczajana do tego, by stać na tych nogach, by uczyć się na nowo, stać na nowo, ruszać nogami, rękoma. Rokowania lekarzy są takie, a nie inne, że nie wypuszczą jej stamtąd, dopóki ona nie wróci do sprawności. Nie ma żadnych przeciwwskazań zdrowotnych do tego, żeby tak się nie stało. I teraz najważniejszą kwestią to jest to, co zrobiliście wy wszyscy tam, którzy dorzuciliście się do tego, by ją wspierać, bo jeden miesiąc takiej terapii w Olsztynie to koszt około 35 tysięcy złotych, a na samej zrzutce jest teraz już blisko, blisko albo nieco ponad 120 tysięcy, a to znaczy, że prawie 4 miesiące tego treningu, leczenia jest opłacone i może nawet być tak, że te 4 miesiące wystarczy, żeby Kasia wróciła do normalności.
Proszę Państwa, jesteście wielcy. On też jest wielki, bo to jest jego pomysł, jego inicjatywa. On się bardzo mocno w to Kamil zaangażował, jemu akurat o tym nie wypada mówić. Ja zachęcam Państwa do subskrybowania, lajkowania, wspierania w dalszym ciągu Kasi, wsparcia kibiców, jeżeli chcecie Państwo oglądać te fantastyczne oprawy, które nam prezentują. One są naprawdę z meczu na mecz coraz ciekawsze. Sam przyznaję szczerze, jestem ciekaw, co wymyślą znowu. Wspierajcie nas, wspierajcie naszych sponsorów. Mam nadzieję, że niebawem w dobrych humorach obejrzymy sobie z Państwem mecz na Górniku, a potem, no cóż, potem powiemy, jak nam się podobało. A od Was czekamy na opinię, czy Waszym zdaniem trener Siemieniec powinien pozostać w naszym Jako przy sterach Jagiellonii, czy jesteście, zgadzacie się z Kamilem, czy jesteście tego samego zdania, czy uważacie inaczej? A jeśli nie trener Siemieniec, to co można byłoby albo co trzeba zmienić w Jagiellonii? Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.
Kamil Jackiewicz, Wszystko Podlaskie Okręgówce. Dzień Dobry Podlaskie. I na koniec jeszcze dodam, że tym, co uważają, że trenera Siemieńca należy zmienić, no to powinno się postawić gwiazdkę i dopisać takim krótkim epitetem. <laughs> Nie znam się na piłce, nie mam pojęcia o Jagiellonii, oglądam mecze tylko w brudnych klapkach.
O, patrzcie Państwo.
Miłego dnia.
Miłego dnia, do zobaczenia.
Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi, Forsports sklep piłkarski oraz FK Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.